Nasz rejs na Bahamy trwa i nie przestaje zaskakiwać. Za nami już cała paleta emocji, od euforii po momenty pełne nerwów i niepewności. A to nie koniec. Przed nami kolejny rozdział tej przygody i jak się zaraz przekonacie, również kolejna dawka mocnych wrażeń.
Czaiłem się już parę lat do tego miejsca.
Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak może wyglądać koniec świata, to dziś macie szansę zobaczyć to z nami. Zostańcie z nami do samego końca. Będzie pięknie, będzie dziko i na pewno niezapomnianie. Płyniemy z Karaibów Saint Martin do Exumy na Bahamach. To około dziewięćset mil morskich. Po drodze było już trochę emocji i niepotrzebnych nerwów. Ale tak właśnie jest na oceanie i w życiu na łódce. Ciągła zmiana, nieprzewidywalność. Musisz być gotowy na to, że to natura stawia warunki. A ty możesz tylko decydować, płyniesz dalej albo nie. Dla nas na razie nie ma innej opcji, bo wciąż nie wyobrażamy sobie innego stylu życia.
Słuchajcie, Daisy Leader. Daisy Leader. Gdzieś tam. Japoński, japoński statek e, cargo, kupa żelastwa. Na kolizyjnym, na kolizyjnym. O. Za chwilę się będzie mijać.
Jakim kolizyjnym?
Na kolizyjnym, zobacz. Tu widać bardzo dobrze. Tylko miga teraz. Tutaj skręciliśmy troszkę i e, dodaliśmy gazu. On też właśnie skręcił, widać. O. W serii gotowanie na jachcie dzisiaj e, zupka rybna. E, mamy tutaj e, merlina i mahi mahi. Taka włosko-tajska, bym powiedziała. Smacznego.
Polska to jest Polska.
Hmm. A my tutaj płyniemy sobie w pełnej e, obfitości oceanu. Jest gładki. Nic nie wieje, więc płyniemy na dieslu.
Dziękujemy Ci, mamuniu i pacia mamuniu, za to pyszne jedzonko, które będzie bardzo na pewno zdrowe i kochane dla naszego ciałka.
I dziękujemy Pacia Mamuniu za te pyszne jedzonko, które będzie pyszne dla naszych zdrowych. Mhm.
Aho.
Aha, smacznego. <laughs> Obiad obiadem, ale sprzątanie to jest dopiero jazda niezła.
Widzisz, kochanie, wystarczyło, wystarczyło poprosić wczoraj o, o zmianę tej, o zmianę schematu.
Kocha, to tu praca wre, szybko. Dać, dać, lodo, dać dzieci w opcję lodów po obiedzie i zobacz, jak śmigają.
Docieramy już na Bahamy. Na kursie wypatrzyliśmy Little Inagua, bezludną wyspę. Chcieliśmy się tutaj zatrzymać na krótki odpoczynek, bo tak naprawdę pogoda nam nie sprzyja i śpieszymy się, aby być jak najdalej na północ, bliżej Exumy. Wszyscy potrzebujemy odpoczynku przed dalszą drogą. Plan jest prosty, zatrzymujemy się tutaj na parę godzin i płyniemy eksplorować wyspę.
Czekaj, ty, ty, ty zwolnij, bo musimy teraz skręcić. A kiedy będziemy wracać, Julek
Mhm. Właśnie dopłynęliśmy do Little Iguana.
Ja mogę za ciebie wiosłować.
Jest to największa niezamieszkała wyspa na Karaibach. Wyobraźcie to sobie, nie ma tutaj nikogo oprócz ptaków, jaszczury, dzikie osły i dzikie kozy.
Ja lubię wiosłować.
I my. Monika, wychodzisz?
Synchronizujmy to.
Poczekaj, e, zrzucisz...
Balast, zrzucić balast!
<laughs> No tak, tylko że...
A, chcesz nasz... No, jedna osoba może pchać. To nie będzie tak źle.
A my będziemy wiosłować. Kuba, wyprostuj.
Nie, bez sensu.
No dawaj.
Słychać ptaszki.
No.
Nie? Ojej. To jest miejsce z National Geographic typowe.
My będziemy...
Ekstra wam idzie.
Hmm. Tutaj e, dzieciaki właśnie odnalazły się w stu procentach. Śmieci wyrzucone przez ocean, gadżety. To jest szkoła Montessori prawdziwa. Co to będzie, Kubuś?
Nie.
Nie wiesz jeszcze.
Krzesło! Patrz, dookoła tego y, y, obudujemy piaskiem i to będzie się trzymać. I normalnie ktoś będzie mógł usiąść.
Oficjalnie już jesteśmy na Bahamach. Do końca nielegalnie, ale oficjalnie. Formalnie i oficjalnie nielegalnie, o. <laughs> Tak, bo generalnie wczoraj wylogowaliśmy się z Turks i Caicos, no tutaj pierwszy ląd, nie ma tutaj nigdzie biura, no jak gdzie mam zepsuć sprawę, no halo. Przepraszam, czy jakieś ptaki dają tu jakiś sygnał? Gdzie? Gdzie i jak? Żółwiki, podobno tutaj jest kilka gatunków żółwi i to jest wyjątkowe miejsce, że one tutaj składają swoje jaja i od dwa tysiące drugiego roku wyspa jest rezerwatem. A w dwa tysiące siedemnastym roku rząd bahamski właśnie tutaj e, odnalazł e, sześciu rozbitków e, z, z Haiti? Z Haiti. Tutaj wylądowali. Ciekawe, co jedli. <laughs> Kozy, dzikie... O, ko, koza w kary? <laughs> To był nasz ostatni posiłek na Saint Martin. <laughs> Słuchajcie, chłopaki, idziemy opolować kozę. Julek, idziesz na polowanie na kozy?
Nie.
Masz robotę? Hm. Klapki, o, zbierajcie klapki. Może skompletujemy parę.
No i możemy je też dobrze umyć.
Jejku, jaki obłęd. To są właśnie Bahamy, patrzcie. Po prostu bezkres turkusu. Niczego. No kochani, jesteśmy naprawdę na końcu świata i naprawdę te Bahamy są niesamowite. Coś tutaj jest takiego w tym powietrzu, w tej aurze, że doświadcza się czegoś takiego, co na co dzień rzadko się odczuwa. Naprawdę, ten taki, taką ciszę, zatrzymanie. Tutaj po prostu świat stanął w miejscu. Jest pięknie.
No, co prawda troszkę śmieci też jest. Oczywiście ocean wywala regularnie na plażę różnego rodzaju butelki, śmieci, więc to widać także tutaj. E, no niestety e, to wszystko pływa w oceanie i tutaj fale wywalają na brzeg różne rzeczy. Najczęściej są to butelki, tanki. Przed chwilą widzieliśmy różnego rodzaju części jachtów, ale tak to właśnie niestety jest. W takim raju na ziemi widać właśnie, jak ta cywilizacja dotyka naturę. Ekipa poszła dalej wzdłuż brzegu. Ja wracam, bo w ogóle dotarło to do mnie, że na Bahamach są pływy. Nawet około, około metra. To znaczy, że jeśli tu wpłynęliśmy na bardzo niskiej wodzie, ledwo to doczłapaliśmy. I jeśli będzie za chwilę jeszcze odpływ, to w ogóle nie wydostaniemy się z pontonem, więc wracam do pontonu. Zamierzam go trochę przetransportować dalej. Najwyżej potem pieszo dojdziemy, bo i tak było tu bardzo długo, szliśmy w ogóle po takiej płyciźnie. No, żebyśmy po prostu tu nie utknęli, żebyśmy nie musieli żadnych sygnałów dymnych Bartkowi wysyłać. Ale już widzę powoli tutaj po stanie wody, że faktycznie woda się cofa. No niestety miałam czuja, zobaczcie. Dinghi już nam utknęła tutaj. A tu jest dosłownie tyle wody, więc chyba spróbujemy jeszcze się tędy przedostać i ją wy, wyrzucimy tam z chłopakami. Chodźcie chłopaki, chodźcie. O kurde, chłopaki, potrzebuję waszej pomocy. Nie jest dobrze. <laughs> Idziemy. Jeszcze po kolanach wodę. Co to? Co to jest? Rekin, chłopaki, chyba.
Co?
Tak, chodźcie.
Masz te klapki? No uciekaj!
Nie, jakaś mała ryba śmieszna.
Weź to piaskiem?
A dla naszych dzieci taka plaża to prawdziwy plac zabaw. Jest tutaj pełno skarbów do odkrycia.
Co moje dzieci dzisiaj wykombinowały?
Albo wystaw się trochę.
To jest pił... To jest piłka ręczna.
Czekaj, usuńmy.
A, a kosz do czegoś będzie? Hej, kosz. Pokaż swoje ochraniacze.
Że nic butami.
Jak będziesz bronił bramki? Pokaż to. Butami, dobra. Nie, to jakaś przemeblowanie jeszcze będzie.
O, zrobił. Ja ci pomogę. Nie. No.
Pojemnik. Julek, goń go. Super!
Go!
Okej, wracamy do domu. Spacerem po trawce. O. Powiedziałabym co, płyniemy dalej. Wszyscy na pewno są z tego powodu zadowoleni, <laughs> że jeszcze doba na oceanie. Mam ja tego nie przypominać.
Coś tam było.
S O G.
To nie.
Skróty. My naprawdę ruszamy.
Ruszamy, ruszamy.
Ruszamy ku kolejnym przygodom.
Jak to było?
Kusz... Właśnie wypływamy ze Szmaragdowej Zatoki.
Dowy. Nie no, po prostu.
<laughs> Tak.
To było na tym, na...
To T V N This Channel zrobił u nas taki program i to był lektor, który tłumaczył te nazwy Karai- bahamskie. I do dziś mamy bekę z tego. Ale brzmiało profesjonalnie, nie powiedz. Brzmiało jak prawdziwy film z National Geographic.
Brzmiało bardzo profesjonalnie.
<laughs> Mm.
To prawda. Brzmiało dobrze.
Żegnamy Little Inagua.
I nagle.
Patrz.
Iguana.
Tak. E, I płyniemy sobie. Mamy jutro w ogóle zwiedzić coś niesamowitego. To zobaczycie. Nie mówię na razie, bo nie wiadomo, czy to wyjdzie. A jeśli wyjdzie, to na pewno coś z tego będzie.
No, coś na co się czaiłem przez parę lat.
Nagada. Bartek się czaił parę lat, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że damy radę jutro dopłynąć.
Że się wyczaił.
Hmm. R. Zostawiamy za sobą Little Inagua i płyniemy dalej. Przed nami nocna żegluga. Ale niedługo czeka nas coś niesamowitego.
Słuchajcie, stanęliśmy w, w takim miejscu, które jest takim atolem. Zaraz wam dam z, z tego, z, z Google'a zdjęcie z góry. dziesięć mil szeroko i taki, taki wygląda jak taki polinezyjski typowy rogalik. Z jednej, w jednym miejscu jest wejście w, ten cały, w tą całą rafę. Są dwa kawałeczki piasku, takie malutkie wysepki, właśnie koło jednej stoimy i dookoła nie ma przez pięćdziesiąt mil żadnego lądu, w ogóle obłęd. I nagle co? I okazuje się, że oprócz nas właśnie przypłynęli kolejni turyści. <laughs> I czaiłem się już parę lat do tego miejsca.
Się.
Ile razy tędy przepływaliśmy to albo było w nocy, albo wiało nie z tej strony, bo to jest bardzo takie miejsce wymagające konkretnego wiatru z jednej strony i inaczej nie da się za bardzo podejść tutaj. Także dzisiaj się wreszcie udało. Wczoraj spojrzałem w prognozę, patrzę, będzie właściwie cisza. No i teraz stoimy na takiej lekkiej fali, ale jest w porządku. I w związku z tym, że fala jest dość duża przy wejściu na wyspę, to stanąłem tak bliziutko, że właściwie możemy przepłynąć na piechotę, nie musimy ściągać pontonu i e, ryzykować ląd- próby lądowania przez tę falę tam na plaży pontonem. Bo wiadomo, samemu jest dużo łatwiej. No.
Mm. I też z samego rana przywitała nas typowa bahamska woda. Krystaliczna, turkusowa. Widać piaseczek. Jest po prostu obłęd. Obłęd. <laughs> Ale myślę, że to była fajniejsza.
A w nocy dopłynęliśmy do naszego ulubionego miejsca. Ciekawe, czy już poznajecie, co to jest.
Jaka jest najlepsza poranna kawa?
Po siódmej rano nagrywanie w ogóle ludzi powinno być surowo wzbronione.
Surowo wzbroniona.
Ale są wyjątki.
No tak. To miejsce jest naprawdę wyjątkiem. O. A pijemy sobie kaweczkę w takich okolicznościach przyrody sprzyjających.
Pijemy sobie kaweczkę. Nasz tarasik jest po prostu...
I jeszcze robimy timelapsa dla was, żeby tutaj dron y, zrobił fajny wschód słońca. Już czwartą baterię dojeżdżam.
O.
O, o, właśnie, właśnie.
O.
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
Koniec?
Czy też macie słabość do latarni morskich, a do tych niesamowitych historii, które się z nimi wiążą? Dziś odwiedzamy miejsce, które spokojnie mogłoby posłużyć za inspirację do filmu i to nie byle jakiego. Jego historię opowiedzieliśmy już kiedyś w naszym vlogu. Dziś wracamy tu ponownie i jak zawsze to miejsce zachwyca nas swoją energią, a widoki? One mówią same za siebie.
Tak obserwując już konstrukcję, powiem Wam, że widać, że powoli już niebezpiecznie robi się tutaj zwiedzanie, wchodzenie szczególnie do środka. Widać takie deski, które już są obluzowane na górze. Właśnie tam w tym jednym pomieszczeniu były, przed chwilą właśnie widziałam dosłownie zerwany dach, więc powiem Wam, że może być to już ostatni moment, gdzie jeszcze można tutaj przyjść, zobaczyć te mury, wrócić śladem do życia mieszkańców, którzy tutaj pełnili funkcję latarników. No, na szczęście już byliśmy tu kilka razy i zdążyliśmy już obejrzeć każdy szczegół, a miejsce ma niesamowitą energię, jest magiczne naprawdę. <laughs> Takie mariny to ja lubię z taką wodą. Towarzyszy nam stado rekinów. Największa, druga na świecie. Druga największa.
Druga największa.
The second the deepest.
No więc